Co te baby? Nigdy o piłce kobiecej nie mówiło się aż tak dużo, ale niestety teraz mówi się nie dlatego, że padły jakieś piękne gole, czy był jakiś niesamowicie zacięty mecz, tylko z zupełnie innego powodu. Zapraszam na moje stanowisko. Być może niektórzy z was słyszeli o Tony Harding, ale większość zapewne nie. To jest słynna amerykańska łyżwiarka, ale słynna nie dlatego, że tak dobrze jeździła e, po lodzie, chociaż oczywiście robiła to zajebiście. Słynna z zupełnie innego powodu. Otóż Tonya Harding w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przed igrzyskami w Lillehammer postanowiła zlecić uszkodzenie ciała swojej wielkiej amerykańskiej rywalki, która się nazywała Nancy Kerrigan. Plan się powiódł, powiedziałbym tak, połowicznie. To znaczy Nancy Kerrigan rzeczywiście dostała srogi łomot i dostała pałką teleskopową od napastnika po kolanach. Natomiast wylizała się i na igrzyskach w Lillehammer wystartowała, mało tego, zdobyła medal. Tonya Harding też wystartowała na tych igrzyskach, ale medalu nie zdobyła, a już gdzieś w tle toczyło się zamieszanie, czy to ona zleciła napaść na swoją wielką konkurentkę. I co się okazało? Tak, to ona. Została skazana e, przez sąd, została też dożywotnio wykluczona ze struktur e, łyżwiarskich. Teraz mamy powtórkę z historii. Policja we Francji zatrzymała piłkarkę Paris Saint-Germain e, Aminatę Diallo za e, zlecenie napaści na swoją konkurentkę do składu, czyli panią e, Kheirę Hamraoui. Wszystkim się wydawało, że to Messi się pokłóci z Neymarem, Neymar z Mbappé, Mbappé z Messim, że w tym trójkącie będą jakieś kwasy, że przecież jak trzech genialnych piłkarzy może się dogadać, to by było dziwne. A tymczasem pokłóciły się babki w P S G. Jedna na drugą nasłała zbirów. E, pani Hamraoui została wyciągnięta z samochodu przed swoim domem, a podrzucała ją pani Diallo i panią Diallo nie pobili, ale tą drugą pobili. Pani Diallo tylko skrępowali, żeby patrzyła, jak jej koleżanka dostaje łomot. No i niestety ta koleżanka wylądowała w szpitalu, ma szwy na rękach, szwy na nogach, generalnie no nie za przyjemna sytuacja, bito ją metalowymi prętami. I policja co? Policja dość szybko ustaliła, że to pani Diallo stała za tym e, występkiem. No, występkiem małe słowo. W każdym razie pani Diallo już ma totalnie e, przewalone. Czy to nie trochę dziwne, że o takich sprawach słyszymy przy sporcie kobiecym, a nie przy sporcie męskim? Jak to w ogóle jest? Przecież piłka nożna mężczyzn to dużo większe pieniądze, dużo większa sława, ale też dużo większa powszechność tego sportu. No, gra się w piłkę nożną mężczyzn w takich trochę bardziej dzikich miejscach.
niż Paryż, nawet niż dzisiejszy Paryż. Na przykład w Groznym się gra w piłkę nożną. A jednak nie jest tak, że słyszymy, że jeden piłkarz na drugiego nasłał zbirów, żeby wywalczyć miejsce w składzie. Jeśli już, to słyszymy, że nie wiem, Benzema szantażował Valbuenę jakąś sekstaśmą, takie, wiecie, obyczajówki, albo piłkarz Radomiaka ukradł w szatni kluczyki do samochodów swoich kolegów, a potem je przekazał jakimś tam złodziejom. No, takie rzeczy się zdarzają, ale żeby zlecać pobicie, no bój się Boga, no to, czegoś takiego jeszcze, jeszcze nie widzieliśmy. Diallo miała sobie utorować drogę do pierwszego składu, miała sobie utorować drogę do celu, a tymczasem utorowała sobie drogę do celi. Taka jedna literka różnicy, ale jednak jest różnica. To jest coś jak z tą zabawą e, w słówka i jak ktoś na przykład powie tenis w porcie, prawda? Można tam zamienić jedną literkę i wyjdzie co innego. No w każdym razie miała mieć prostą drogę do celu, teraz ma prostą drogę do celi i generalnie kariera to się chyba dla niej skończyła. Paulo Sousa po spędzeniu w Polsce łącznie około czternastu godzin jako selekcjoner reprezentacji Polski stwierdził, że źle szkolimy młodzież. Oczywiście nie będę się z nim kłócił, bo być może źle szkolimy młodzież, ale zastanawiam się, czy on to wie, czy sobie tak tylko palnął. No bo jeśli to jest szkoleniowiec, który przez całą swoją kadencję nie znalazł czasu, żeby porozmawiać z jakimkolwiek trenerem ekstraklasowego klubu, no to nie wierzę, że znalazł czas na to, aby porozmawiać z trenerem w jakiejś akademii, żeby odwiedzić jakąś akademię, żeby porozmawiać z tymi trenerami młodzieży, jak szkolicie, jaki macie na to pomysł, co w ogóle robicie na co dzień, jak funkcjonujecie w tym środowisku. No wydaje mi się, że takich rozmów nie było. E, nawet nie wiem, czy Paulo Sousa, znaczy wiem, ale powiem, że nie wiem. Nawet nie wiem, czy Paulo Sousa wie, kim na przykład jest Marek Śledź, który jest fachowcem od szkolenia w Polsce. Wydaje mi się, że może tego nie wiedzieć. W związku z czym tak się zastanawiam, po co on tak pitoli? E, jaki, co to ma w ogóle na celu? Bo ze szkoleniem młodzieży to jest mniej więcej jak z obserwowaniem kosmosu. Jak niedawno Tomasz Rożek nam tłumaczył w Hejt Parku, no jak obserwujemy kosmos, to obserwujemy coś, co się zdarzyło dawno, dawno temu, bo zanim do nas to światło doleci i zobaczymy, coś tam pierdyknęło daleko, daleko, no znaczy to pierdyknęło już dawno, dawno temu. I ze szkoleniem jest podobnie, to znaczy my obserwujemy przeszłość. Na boisku obserwujemy to, jak szkoliliśmy młodzież kiedyś. I być może my dalej to źle robimy, a być może robimy to dobrze i za siedem lat okaże się, że jednak polscy piłkarze coś tam potrafią. Obserwujemy na boisku to, co działo się kiedyś, nie obserwujemy tego, co dzieje się teraz. W związku z tym wyciąganie wniosków na temat polskiej piłki na podstawie tego, jak wyglądają piłkarze reprezentacji Polski, tej dorosłej, jest bez sensu, bo oni nie mają nic wspólnego z tym, jak dzisiaj dziesięcioletni Tomek, jedenastoletni Adrian czy dwunastoletni Franek są szkoleni w szkółce X Y Z. Poza tym, co to znaczy, że w Polsce źle szkolimy? Ale gdzie w Polsce? Gdzie dobrze, a gdzie źle? Przecież to nie jest tak, że szkolimy wszędzie tak samo. Są kluby, które szkolą lepiej i są kluby, które Szkolą bardzo źle. Na przykład o Lechu Poznań można powiedzieć, że szkolił dobrze w ostatnich latach, no bo w reprezentacji Polski mamy wielu wychowanków Lecha Poznań. Można powiedzieć, że w ostatnich latach Legia Warszawa szkoliła bardzo źle, bo generalnie wydaje się, że jeśli klub ściąga z rynku tak dużo młodych, utalentowanych zawodników, to procent, który, który się przebija do ekstraklasy, jest bardzo, bardzo znikomy. No i to nie wychowankami Legia Warszawa stoi. Ale znowu to jest obserwacja przeszłości, a nie teraźniejszości, bo może to się zmieniło. To znaczy ja do końca nie wierzę, że to się zmieniło, ale nie można tego wykluczać. Trzeba zajrzeć pod kołdrę, zobaczyć, co tam się tak naprawdę na co dzień dzieje. Więc czy Paulo Sousa to zrobił, czy nie? Bo naprawdę łatwo powiedzieć, źle szkolicie. Czyli jak? Powiedz nam, jak mamy szkolić. Daj jakiś wykład, jakąś konferencję zorganizuj, ale nie prasową, tylko konferencję dla trenerów. Stań przed kamerą, niech ci na YouTubie puszczą, e, puszczą transmisję i opowiedz trenerom młodzieży z całej Polski, z tych tysiąca szkółek, jak należy szkolić młodzież, co robią źle, no bo powiedziałeś, że robią coś źle. Ci często pasjonaci, ludzie, którzy dużo czasu poświęcają na swoją edukację. Powiedz im, co robią źle, bo może oni tego nie wiedzą, a ty bierzesz gruby hajs, najwidoczniej znasz odpowiedź, no to powiedz, róbcie to inaczej, to inaczej, to inaczej. No przecież znajdziesz jeden dzień, żeby to wszystko wytłumaczyć, tak mi się wydaje. W związku z tym apeluję do Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jeśli mamy w federacji zatrudnionego człowieka, który wie, jak szkolić lepiej, to wykorzystajmy jego doświadczenie. No nie może być tak, że facet wie, ale nie powie. No przecież tyle mu płacimy, żeby jednak powiedział, więc apeluję, zorganizujmy taki wykład dla trenerów, korzystajmy z wiedzy Paulo Sousy. Czekając na ten jakże inspirujący, pełny fachowej wiedzy i właściwych wniosków wykład Paulo Sousy, kłaniam się nisko. To było moje stanowisko.